O, psz, psz.
Dobra.
O. Która godzina? 4:00 nad ranem! My na 5:00 mamy samolot! Jedziemy do Francji! O, ja nie mogę, ja nie mogę, żeśmy zaraz... Musimy się pakować! Kochanie, wstawaj! Wstawaj, córka! Oliwia, wstawaj! Oliwia, wstawaj, nie ma spania! Mamo, daj mi jeszcze spać. Oliwia, mówię ostatni raz, wstawaj, przecież mi do Francji musimy lecieć. A, zapomniałam, do Francji, okej, już dobrze. Już jestem. Masz się szykować, a ja idę obudzić twoją siostrę bezwstydną. Wiktoria, ty też wstawaj! Wstawaj, nie udawaj, że śpisz. Budzik ci dzwonił 2 minuty temu. Ty już powinnaś być ubrana i już powinnaś być na dole. Wstawaj! Mówię ostatni raz, wstawaj! Mamo, daj mi jeszcze spać. Jest dopiero 4:00, mamo! Kochanie, ale my mamy samolot. Do Francji lecimy. A, do Francji to już wstaję, mamo. Już idę się szykować. Uff, jak mnie ona wkurza. Okej, ja idę się umyć. No dobra, ale tata jeszcze śpi, to jest nie fairka. Mam pomysł, obudzę tatę. <laughs> Tata, wstawaj na samolot, już samolot nam odleciał. Co się dzieje? Samolot nam odleciał! Jak to? Idę. Kochanie, samolot nam odleciał. Kochanie, mamy jeszcze 2 godziny. Pomyliły mi się godziny. Mamy na 6:00. Uff. Szósta. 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 Szósta.
Czemu ty mnie kłamiesz? Mamy na 6:00. <laughs> No chciałam, żebyś wstał. No bo ty musisz się naszykować. Przecież 6:00, a my będziemy się szykować godzinę. Rzeczywiście. Dobra. A, siostra, ja chcę umyć zęby. Umyj później, po mnie. Bo ja się myję. No dobra, to idę po walizkę. Tato, przyniesiesz mi walizkę ze strycha? Dobra, już idę. Już idę, kochanie. O, dzięki, tato. Ja zaraz pójdę, tylko muszę coś sprawdzić na telefonie. Okej. Mama, a weźmiesz mi ubrania z prania? Z pralki znaczy się? Tak, już idę. Okej, mama mi poszła, bo ubranka. Ja sobie jeszcze trochę pośpię. Okej, wzięłam ubrania z prania. Ty się nadal myjesz? No mamo, widzisz, jakie ja mam włosy, muszę je ciągle myć. Dobra, to się tam myj. Wstawaj, kochanie. O, dziękuję, mamo. Biorę jedną. To nie. To nie, za ładne. O, to założę. To bardzo mi się podoba. Wezmę mój zegarek, moją poduszkę, która się nie mieści. Znajdę coś tam, poszukam w szafkach. Trochę dużo mam tych rzeczy. Mama zaraz na mnie nakrzyczy, muszę to wszystko posprzątać. Okej, tyle rzeczy sobie biorę. A ty nadal się myjesz? No nie mówiłam wcześniej, że włosy muszę sobie wziąć. A. Mamo, już jestem pakowana. To połóż tu swoje rzeczy. Ale pomożesz mi z innymi? No jasne. A, to weźmiemy to auto, kochanie. Dobrze, mamo. To też to weźmy.
Dobra. Rozumiesz?
To teraz ja idę się naszykować.
Idziemy do sklepu.
To ja, mamo, idę pooglądać bajeczki. Dobrze, idź sobie. Okej, wreszcie się, mamo, umyłam. Tu masz ubrania. Ja swoje... O, dzięki, mamo. Ja swoje pakuję.
Okej, to ja idę się pakować. Nie, muszę iść po walizkę. Okej, to ja pakuję moje ubrania, t-shirt.
Jedno dziecko jak miała 15 lat.
Okej, jestem spakowana. A, ubrać się muszę. To się ubieram w to. Torebkę biorę. Tam pakuję. Okej, łóżko pościeliłam.
Bo tak wychodzi na moje obliczenia.
Tu połóżmy siostra swoją na przykład bagaż. Okej, siostra, ale chodź koło mnie. Okej. Muszę się ubrać. Biorę się w sukienkę. Okej. Biorę ten telefon. Idę się uczesać. Okej, już się uczesałam. Dzieci, jesteście spakowani? Tak, mamo. Czekajcie, bo mi się walizka otworzyła. Mamo, jak ty ślicznie wyglądasz. Dziękuję, tak się dzisiaj Mamo, czy ty pożyczyłaś ode mnie spinkę? No pożyczyłam, bo mi tak włosy leciały. No i wiesz. A, spoko, mamo. Okej, już mam. Jakieś sztuczne pieniądze mam. To są sztuczne? No, sztuczne. Dobra, czas na mnie.
Okej, mam ubrania i je pakuję. A, jeszcze ręcznik ulubiony. A sam się muszę w coś ubrać. O, w to. O, kochanie, jak ślicznie wyglądasz. A dziękuję. Dobra, chodźmy już do auta. Okej, widzowie, widzimy się w part 2. Pa!